Wspaniały food truck, zapiekanki, zupa szczawiowa dzisiaj elegancko.
Special for you.
Special for me. Słuchajcie, coś niesamowitego. Dzisiaj bawimy się tutaj, zapraszamy zapiekanki cały dzień. I co?
I co, jedziemy?
Będzie się działo i jedziemy.
I jedziemy!
Dokładnie. Już teraz musi iść.
Jedziemy! Czyli pani zapiekankę taką ze wszystkim teraz już musi wziąć. Z kiełbasą, ze wszystkim.
Nie, bez kiełbasy, samymi warzywami, no.
Bez kiełbaski, z warzywami. Dobra. Dobra.
Ja za wszystko płacę. Z Pawłem tam jest ugadane, on zaraz podejdzie, bo ja tam mam pulę tego i my za wszystko zapłacimy. Od moich gości
A ja nie wiem, co jest twoim gościem.
ona i tylko Louis i przyjedzie Jacek z Liwką.
No. To nie powiesz.
No.
No i jeszcze tam może ktoś dołączy.
Nie powiesz, no.
No jak ktoś dołączy, to ja już wtedy będę podchodził.
Te rogaliki uwielbiam, wie pani, to też pani piecze.
Koleżanka piecze, no. Ale są przepyszne. Naprawdę. Nam no to ty dzisiaj wyjechałeś, czy wczoraj wyjechałeś?
Ja wczoraj wyjechałem o 5:30.
No.
W Londynie byłem 20:43, 12 godzin autobusem.
I gdzie byłeś całą noc?
O Easy w Richmond.
Mój w Richmond?
Tak, tak.
Tam
Czy ma pani może siateczkę, żebym to lepiej mi było?
jakie siateczki, siateczki nie ma.
Ale możemy na ciebie chwilę zostawić u ciebie ten chlebek?
O, jest, wleczka.
Ty dawaj, zostaw na razie ten chleb u tej.
Nie zostawiam, bo jeszcze mi kto wykupi.
No, ja tylko odłożę.
Nie podsłuchi ci, nie bój się.
Podkupi mi ktoś.
Odkupi, tak. <laughs> Sprzedam jeden, dwa razy kasę wezmę.
O!
<laughs>